Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku z Mount & Blade Warband na modyfikacji Anno Domini 1257 i jak byliśmy ostatnio, nie ma w ogóle włączonego dźwięku z gry. Coś się chyba stało. Nie, działa. Słyszę coś tą grę. Czemu muzyki nie ma? Muzyka coś nie działa. Może ją słyszycie, a jej nie słyszę. No, też może tak być. O, już ją słychać. Podejmij wrogie działanie. Ograb wioskę i zrównaj ją z ziemią. Fajnie, że zrobiłem tak to blisko i nie wiem, czy coś jest obok mnie, czy nie. Bitwa nie odpowiada. No wiecie, w kwestii ostatnich dwóch odcinków walczyliśmy od Adrianopol. Broniliśmy miasta Adrianopola, zamku. No i obroniliśmy przed znaczną większą ilością żołnierzy wroga Imperium Łacińskiego. Walczymy teraz na dwóch frontach jako Imperium nie Łacińskie, tylko Nicei. Teraz tak, chcę najpierw jedzenie. Chcę chleb, ser, kiełbasę, masło. Dobra. Teraz te. Mam lepsze zarządzanie ekwipunkiem, czyli mogę wziąć więcej rzeczy. To się już skończyło, dobra. Idziemy do Tesaloniki, aby po pierwsze zobaczyć się z damą, a po drugie pan Michał, no to fajnie. A po drugie to tego. Po drugie, że sprzedać te rzeczy i kupić. No po prostu sprzedać te rzeczy. Dobra, odwiedzamy damę. Ogólnie, ja wiem, ona nie jest jakiś ten najseksowniejsza kobietą na świecie. No ale no, pani Teodora. Cieszysz się z mojego przybycia, lubisz poezję. Cyk. Nie przeczytałem tego, muszę się zatrzymać. A jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Drugie, cyk, cyk. A już nie mogę. Dobra. Rynek bronią. Za denarów. Ja sobie wymienię teraz to. Pobiegam. O. Masz tu coś ciekawego. Chyba sprzedam tą szablę. O. Bo ja nie potrzebuję tak naprawdę. Będę sobie biegał z tym.
Topór dwuręczny, no. Niby ten jest... Nie wiem, o co chodzi z tym przedmiot jest zniszczony. Możecie mi to wyjaśnić w końcu w komentarzach? Albo sam to sprawdzę. <laughs> Masła nie chcę sprzedawać, trzeba te dzbany z oliwą. Masz bełty? Jak masz bełty, to wezmę bełty. Są bełty. Wezmę dla Simona w końcu. Dobra. Daj tyle, ile możesz. Zbrojami. Z ciekawego 9000 za hełm bizantyjski. <clears throat> 139 tysięcy. Nie. 13. Nie. Jest trzecie. 1000 to są 3 zera. 5 zer. No, 139 tysięcy, tak? Tak. Pierdolę. Takie to wszystko takie drogie. Ty masz hajs. Dobra. I handel różnymi towarami. Cyk, kolejne tysiące są nasze. Tawerna, coś tu mamy? Podróżnik. Amigos Armer i kurtyzana. Kurtyzano, weź zwiększ tego. Dobra. I teraz tak, klepiemy się z nimi. I z nimi. Więc teraz tak. Pojedźmy jeszcze tutaj, spalmy tą wiochę. I zobaczymy. Spiszmy. Spalmy wiochę. I będziemy jechać w stronę tam, żeby najwyżej sobie miasto rozwinąć moje. A Simonowi muszę dać te bełty w końcu. 6000 darów, dziękuję. Dobra.
Idziemy do Smyrny. Przez morze. Wypiszmy. Jak sprzedamy te rzeczy w Smyrnie, pójdziemy do Sardis i tego. <clears throat> I ulepszymy. Co to? To nasi. Dobra. Republika Wenecka. Tutaj nie patrzyłem. A, schrolibry. Bydło z Bragi. 19 tysięcy. Może będzie więcej. Rynek bronią. 1000 masz. Dobra, to dasz mi za aksamit. Zbroję. Dasz mi za to. Konie. Boże, jacy biedni jesteście ludzie. Dasz mi za to. Różne towary. Oj, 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 to wy macie bardzo mało pieniędzy. Dobra, daj tyle możesz. Do Honai. O nie, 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 ja się tak nie bawię, panowie. Nie, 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 jestem tuż obok. Ja jestem tuż obok. Dzień dobry. Ja cię kurwa złapię. I to właśnie zrobiłem. Poddaj się lub giń. Zaatakuj wroga. Dobra, teraz tak. Kawaleria tam. Ci tam. Piechota tu. Archerzy tu. Piechota trochę dalej. Nie dałem mu w końcu tych... Kurde, zapomniałem. Wracać na pozycję. Archerzy zejść niżej, piechota trochę też niżej. Czekamy na piechotę. Nasi poginęli? Raniono jednego. No jak zrobić formację? A, miałem wyłączyć ten w ofiarach.
Rozkazu typy formacji F4, no. I zróbcie mi mur tarcz na F5. Strzelać ich. No, pogubiliście się trochę, ale dajecie. Piechota do ataku. Strzelcy tu. Zablokowaliście mnie, wy luje. Ale ogłuszamy ich, ogłuszamy. Kusze macie? O nie, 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 nie na mojej warcie. Dobrze, zginął. Masz miecz! To mam normalny miecz. Zabić go. Zabić ich. Ogłuszać, zabijać. Strzelcy tu. Wszyscy ataku. Tam biegają śmieszki. Dobra, jeszcze jeden. Gdzie jesteś? Tam jesteś. No, 11 minut odcinka już. A, nie patrzy się na to tak szczerze. Dobrze, kawalerio, dobij, zabij, złap go! Już mi zabito? Jednego mi zabito. No. Ja go złapię. Chodź tu. Mój buzdygan cię dopadnie. No. Że ty kurwa żyjesz jeszcze. To moja włócznia cię dopadnie. No trafcie go! W konia! W konia! <laughs> Boże, co za... W konia! Ja to chyba przyspieszę nawet, ja to przyspieszę. No. Dobrze. Dobrze, zabity. Masa piechoty tam jest. 2-4 na morale. No i zostaliśmy jeńcem. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Coś tu macie? Szabla 40. O, biorę. Chociaż.
Buzdygan lepszy, mam jeńców, za których nie płacę. A to dam komuś, jakiemuś mojemu temu. Też dam komuś. Co znaczy dostęp, niewystarczające miejsce. A. Nie wiem, o co chodzi. Chciałem jednego człowieka. Dobra, Simon, ty w końcu jesteś w tych strzelcach, <laughs> ale nie strzelasz, więc wyposażenie dam ci w końcu bełty, masz. I dam ci to. Szable, proszę, Simon. A oddział, niektórzy są gotowi do awansu. Harcownik konny na konnego łucznika i tutaj widzę średni javelina, heavy javelinera. Czyli 13. Dużo piratów tutaj, dezerterów. Ale ja chcę ulepszyć, ja chcę do Honai i potem ulepszyć wiochę. Rynek bronią 400 denarów, to tak. Najpierw się trzymam to, to, to. Wróć. Zbrojami. To, to. Czemu płótno jedno kosztuje 200, a drugie 190? What the fuck? Jeszcze jedno? To nie wystarczy. Tu? Nie. To? Nie. To? Nie. To? Nie. Chociaż to mogę dać. To Ejlo. Biczka z piwem. Biczka, beczka. 800. To, to i to. I to. I to dobra. To niech będzie tak. Jeszcze końmi nie sprawdzaliśmy. 300 masz. 72 już ci nie daruję. Bo wszyscy biedacy tu. Wszystkich oskrobałem. Ile mam pieniędzy? 26 tysięcy. A może tawernie będzie ktoś? Agresywny opój. Dobra. Taka strata. Odejdź. Do Myry. Tam też powinny być... Nie, to jest zamek. Atalia? Nie, co jest jeszcze tutaj w tym? Atalia była miastem? Nie, Nicea jest miastem. Te hordy mnie przerażają. Mechanikę tych gówien. Coś jak patrole. Tawerna? Od razu sprawdzimy. Helmet. Hat. Helmet merchant. No panie, panie. 14 tysięcy za hełm. Już wolałbym taki, krzyżowca, ale to tego. Ej, chyba jest podróżnik. Dobra, to kurtyzaną.
Rynek. Bronią. Te 10 już. Co masz tutaj? Cataphract Armor 21 tysięcy. No cały hajs mógł na to wydać, nie? No to by dało już pancerzenie. Dużo. Dobra. Bierzemy pieniądze. Handlarzem różnymi towarami na razie jeszcze. Parowniki sprzedam, cyk. 27 tysięcy, przynajmniej 10 tysięcy wydam na mury. Bo chcę w końcu zrobić mury w Sardisie. Gdzie jest Sardis? Tam jest Sardis. Zapiszmy, żeby mi tu nagle 400 dezerterów nie przyszło. Ile mogę mieć udziału? 150, dwóch więcej ludzi. Ale nie chcę na razie tylu ludzi mieć. Nie. Bandyci stepu, widzicie? Tu też są jacyś bandyci stepu. Zarządzaj wioską. Fortify your manor house, o co chodzi? 45 tysięcy dolarów za to. A, czyli to pewnie jest przełożenie na zamek. Albo coś w tym stylu. Na razie dwór. Work around the center. Zobaczmy tutaj, czy zrobienie murów u kasztelana. Zaraz was wrócę. Co? Co? Dobrze, już jestem z powrotem. Będzie dobrze. Rozbudować swoją ziemię chcę. I chcę zrobić walls. A, bo muszę dać tego, dobra. Zabrać, wpłacić 10 tysięcy. Tak. I chcę, nieważne, chcę rozbudować swe ziemię i chcę rozbudować mury. Tak. Rozbuduj, zaplanuj budowę. Rozbudować swe ziemię. Nie ma już murów, dobra. Rozumiem swoją pracę. I co, mury się tu pojawiły? Czy się pojawią, jak wrócę?
O, coraz więcej ludzi tu. Tego nie było. A, bo to jest ta farma! To jest ta farma! Czy to po jakimś czasie dopiero wraca? Bo to jest ta farma, którą zrobiłem. Rozbudowujemy to miasto. Dobrze. Dobra. Leave i zobaczymy po jakimś czasie. Ogólnie straciłem <laughs> 10 tysięcy. Dobra, ale ja chcę zobaczyć te 45 tysięcy, więc ja zrobię tak. Ja popalę tyle wiosek, ile się da. Poniszczę tyle, ile się da. I będę do was wracał. I wrócę do was. Za tą jedną chwilę. Będziemy się widzieć w tym samym miejscu. I to teraz to sekunda, dla mnie będzie to kilka godzin, więc zaraz wracam. Dobrze, jestem już u was z powrotem. Wracamy po wielkim boju. Mam 57 tysięcy. Powiem, da się to zrobić. Da się to zrobić. Paliłem tyle wiosek, ile się da. Spaliłem wszystkie wioski oczywiście u tych panów. Spaliłem większość wiosek u tych panów. No, da się to zrobić. Ciężko, to zajęło mi chyba jakieś 2 do 2,5 godzin. No, ale lecimy, zrobimy te mury. I w ogóle przez ten czas zostawiłem grę samej sobie, więc, bo zostawiłem spację, więc szczęście, że mnie nie zaatakował. Gdzie to jest? Zarządzaj wioską. Fortify your manor house. Kontynuuj. 22 dni. I zostało mi 12 tysięcy, czyli mniej więcej tyle, ile tego. Ile by mi <laughs> zostało na ten. Na dwutygodniowy koszt. Może pójdźmy do Tesaloniki jeszcze. Tam jest Tesalonika. Zobaczmy, czy w karczmie nie będzie tego. Czy nie będzie tam... No. Pana od skupu więźniów. Tawerna. Jest, tak, jest. Dobrze, sprzedajmy wszystkich. No i jakoś jakoś jak walczyłem z wrogami, to większość tego uciekała i ogólnie nie wdałem się w jakąś większą walkę. Nawet jak kogoś złapałem, to moi ludzie zabijali wszystkich przede mną. O dziwo. A tu już są ci ważniejsi. Dobra. O, mam już 15 tysięcy. Mam jeszcze 4 typa tutaj do sprzedania i to jest tak. Dwóch od Mongołów, znaczy dwóch od Sułtanatu i dwóch od tych, od łaciny. No to fajnie mam. Dobra, coś tu mamy. Majska najemnego Isarm, Spice Master, kurtyzana. Dobra, weźmy kurtyzanę. Morale increases i weźmy tych dwóch oto panów.
Cyk. A level jakiś mam? Nie. Dobra. 22 dni według gry. To ja poczekam te 22 dni i będę się z wami witał, znaczy wrócę do was i powędruję tam po tych 22 dniach, więc jakoś poczekam, więc zaraz zawracam. Cześć, witam was po tej przerwie. Boże, ja już przez 3 godziny próbuję zrobić to, że te 22 mininy, ale nie mogę, bo tutaj coś jest pod atakiem, tu coś jest pod atakiem i co chwilę tracę całą armię, a ja nie chcę tracić całej armii, bo ja chcę jej znowu odbudowywać, więc czytuję save'y. I zapomniałem zapisać pod ostatnim razem, bo już trochę dni minęło i kurwa co? Ja się tak wkurwiłem się, bo jest znowu ten sam dzień, którego zapisałem, czyli 119, czyli ledwo co po tym, jak skończyłem obozować, czyli nie wiem, zostało jakieś 20, nie wiem, 12 dni to do końca, no i wiecie, no dobra, ale ja będę w następnym odcinku, zobaczymy jak wyglądają mury i tak dalej, więc na razie cześć i do widzenia.